Siemka, tu ocokaman47. Na celowniku jest Minecraft. Więc zaczynamy.
A kto siedzi przed komputerem?
Aha, no, przed monitorem siedzi Vitas, a rozmawia z wami przez mikrofon was kochany, boski, normalnie promen, zwany Bezi. Więc zaczynamy. Wiem, że mnie kochacie i tak dalej, ale
Może opowiedz o tej bogatej fabule w tej grze.
no, to fabuła w tej grze jest prosta. Nie zgiń. No nie wiem, czy to jest fabuła, ale powiedzmy, że coś zabrzmiało. Cel masz nie zginąć.
No właśnie, to jest cel gry.
Ale później to już nie musisz ginąć, ponieważ masz już pałac se budujesz normalnie.
I budować.
Żyjesz se.
No właśnie chodzi tylko o to, że tutaj budować i przy okazji są potworki, które mogą cię denerwować, jeżeli ci się nudzi. Więc mamy różne narzędzia. Wbrew pozorom gra nie jest zbyt stara, chyba tak przynajmniej mi się zdaje. Wiem, że jest bardzo rozbudowana i nie skupiali się właśnie za bardzo na grafice. No i to jest.
Nie skupiałeś się na grafice, ponieważ żeby wyszła na dobre kompy i dzięki tej grafice jest bardzo oryginalna. No, jak ktoś ci powie, że jesteś klockiem, chodzisz po klockach i robisz klocki, jak już wcześniej wam to powiedziałem. Raczej nie powiedziałem. <laughs> No, dobra. To od razu, z czym wam się to skojarzy? Z Minecraftem. Więc <laughs> nie pokazuj nam. A pokaż swojego skina im.
No właśnie, skiny. Ludzie bardzo ładnie wykombinowali, że jeżeli przerobi się odpowiednią teksturę, że to tak nazwę, i wstawi zamiast tekstury odpowiedniej, może mieć inny wygląd. Ja mam tu wygląd Izaka z Dead Space, czyli takiej gry horrorowatej, właściwie strasznej bardzo gry, no nie bardzo, ale strasznej, że możesz w gacie narobić. No. I te skiny, tylko są to ozdoby, że inaczej wyglądać.
No bo jak grasz przez multiplayer, no to łatwiej cię odróżnić, nie? Nie musisz patrzeć po imieniu, już widzisz z daleka, że o, to tamten leci. I tak dalej, nie? No, więc w Minecrafcie trzeba przeżyć. Najpierw trzeba wybudować sobie dom, ale Vitas się uparł, żeby tutaj zrobić na jego save'ie, a mieliśmy zacząć od nowa, więc jedziemy na jego save'ie.
Czemu zbieram ten piasek? Zbieram go po to, żeby mieć na wytopienie szkła, bo ja mam taki plan, to jest nowy save, bo w starym przypadkowo miałem zamek z konstrukcji kamiennej na zewnątrz, a w środku była drewniana i bawiłem się zapalniczką, no i wyszło nieciekawie.
Więc zacząłem od nowa i teraz mam taki plan zrobić dom pod wodą. I muszę wypalić moim piecykiem w moim pięknym domku pod wodą więcej szkła, do tego potrzebny jest piasek. Żeby mieć taki dach ze szkła, żeby widzieć, czy jest noc, czy dzień i żebym widział ładnie to, co pływa nade mną, bo czasami mogą kałamarnice pływać.
No. A daj taką ciekawostkę. Jak nie wiecie, jak ukucnąć, żeby wyglądał jak srał, trzeba nacisnąć
Shift!
lub go przytrzymać.
Shift!
Dobrze. A jak trzeba zrobić, żeby widzieć cyferki nad mopkami?
Shift?
Nie, bo F3 cienia się.
No, jeżeli to zrobisz, to dla mnie to mi się to nie podoba, ale bez to lubi. Teraz wejdę z powrotem do mojego domku.
No ja tego nie lubię, tylko że czasami się to przydaje cienia się.
Da. I patrzcie ten fajny bug. Drzwi są otwarte, ale przez te drzwi woda leci sobie poza moim domkiem. I teraz tu mamy piecyk, w którym mogę wypalać. I właśnie zamierzam sobie zacząć wypalać trochę.
To nie jest Bóg, tylko tajemnica. Trik.
No jasne. I teraz właśnie elegancko powstanie szkło. O, ja dodam więcej węgla i sobie pójdę. Tu mogę chodzić bezużyteczne rzeczy, a tu jest crafting table, najważniejszy materiał. I tu mogę wyrabiać różne rzeczy z patyków i na przykład damy kamień. O, mam łopatę. I jest dobrze.
Jest dobrze?
Tak, jest dobrze chyba.
Bo mi się wydaje, że nie jest dobrze.
Łóżeczko. Przy łóżeczku możesz spać tylko w nocy, aby przeczekać sobie noc, jeżeli chcesz popracować w dzień. Tylko potrzeba wełny, właśnie są moby, które cię nie atakują. I są też takie, które pojawiają się w nocy, czyli creepery, takie co dokonują autodestrukcji, że tak powiem.
Moje ulubione.
Moje też. No też... No, są też zombiaki, szkielety, które walą z łuku, których nie znoszę. I są pająki, których nie znoszę jeszcze bardziej. I one po prostu w dzień cię nie atakują. Na przykład są też wilki. A wilkom można dać kość podobno i będzie ci pomagał. Tak przynajmniej mój kumpel, dobry maniak Minecrafta powiedział.
A jak się zwie?
A mam zdradzać jego dane?
Nie dane, na przykład pseudo.
Grzywna, ale on na YouTubie nic nie robi za bardzo.
Jak?
Grzywna.
Powtórz.
Grzywna!
Nie chcecie wiedzieć, czy mi się to skojarzyło, ale dobra. No.
No, takie coś, co płacicie, jeżeli zrobicie coś złego.
A mi się to skojarzyło z czym innym.
Bo ty masz same takie skojarzenia.
Nie, nie z tym.
Twoje skojarzenia prowadzą się tylko do jednej rzeczy. Nagie kobiety z nagim mężczyzną w łóżku, którzy są nadzy.
<laughs> Nie jestem tobą, małpo.
Zdemaskowali mnie. Dobra, i teraz właśnie...
Dobra, właśnie się robi noc. Nie chcę... Nie, na pewno nie chcecie słuchać naszej kłótni.
No.
Pokłócimy się później specjalnie dla was.
Właśnie. No teraz, zaraz będzie ciemno, widzimy nasze kwadratowe słońce.
Zamknij się.
<laughs> Dzięki. Kwadratowe słońce zachodzi i wtedy pojawią się potwory. Więc ja ładnie spierdzielę do domku, żeby nie było. Jestem grzeczny, nie bawię się po zmroku. Tylko kurde, gdzie on jest? O, widzę już.
Okej. No i my będziemy tacy fajni i będziemy walczyć po zmroku. Taki fighter. Yeah. No i ja będę prowadzić z tego Zagrajmy Wy na moim Bezy 77. Na razie są prace nad nim, no ale tak w ogóle i w ogóle, w ogóle i w ogóle nie. No. Więc są prace, niedługo będzie Zagrajmy Wy. Na pewno będzie z Minecrafta, tylko nie wiem, czy na modzie, bo ten mod, którego ja mam, coś nie mogę zainstalować, nie wiem, coś mi nie idzie.
No, jak widzicie, mój domek jest ubogi. Właśnie tam bez o tych modach. Jakoś zgarniemy te mody, zobaczy się, od czego jest YouTube. No to... Teraz może ten domek wydaje się skromny, ale ja go później rozbuduję spokojnie, ale wolę nie nocą, bo jeszcze tu jakiś pająk skoczy, a nie cierpię tych małych skurwieli.
Nie wolno przeklinać.
Zły nawyk, wiem.
Dobrze. Ty jesteś samym złym nawykiem. Dobrze.
Teraz będę bardzo zły. Namówię was do ściągnięcia Minecrafta. Ściągnijcie Minecrafta.
No to ściągnijcie, jak chcecie. No i najlepszy jest właśnie taki ściągnięty niż taki kupny, bo słyszałem, że ten kupny, ten oryginał z licencją kosztuje chyba stówę. Wydałbyś, Witas, stówę na klocki?
Na pikselki? Na pikselki? Popierdzieliło cię. Więc tak.
No.
Czas się powoli kończy. Pokazaliśmy wam praktycznie wszystkie możliwości gry. Możemy tworzyć jeszcze kompasy i inne takie, ale mi się teraz nie chce i nie mam odpowiednich materiałów. Więc teraz zabawimy się trochę z potworami.
No to dajemy. Posłuchajcie tej muzyki. 3, 2, 1, 0, start!
This is madness! Madness. This is Sparta! This is Sparta! This is Sparta! This is Sparta! This is
Ale się. 3, 2, 1, 0, start. Okej, właśnie skończyliśmy walkę, więc możecie się uspokoić.
Wypierdzielamy!
No widzicie, jak się poświęcił Vitas specjalnie dla was.
Jestem dzielny.
Tak, tak. No, więc jaki mamy czas?
Zobaczmy. No 10 minut 33 sekundy. Dobra. Opłacalności gry nie, możemy już wystawić oceny, ale opłacalności gry oceniać nie będziemy, bo nikt chyba nie jest tak durny, żeby to kupić.
Dobra, więc moja ogólna ocena tej gry to jest 8,5 na 10. Naprawdę świetna jest ta gra. A szczególnie gdy się gra przez multiplayer. No to naprawdę świetna jest ta gra.
No tak, właśnie. Jeżeli chodzi o multiplayera, no to serwery są, możecie popatrzeć na internecie. Jak chcecie, mogę wam podać serwer, który udało mi się jakimś cudem założyć, z którego raczej nie korzystam, ale może wy pokorzystacie. No i ja wam podam IP, wszystko w opisie, nie? Jeszcze podam wam strony, z których można ściągnąć skiny, a jak ściągnąć skiny, sami wykombinujecie. Znaczy nie jak ściągnąć, tylko jak wstawić, to wystarczy, że wpiszecie na YouTubie, będziecie mieli. No dla mnie ocena gry to jest 9,5 na 10, bo gra jest dla mnie praktycznie najzajebistszą grą, jaka jest. Mimo tych pikselków potrafi bawić tak dobrze, jakbyś grał w Wiedźmina, nawet lepiej.
Aha, dla mnie to nie jest najzajebistsza gra jaka jest, choć jest fajna.
Ja mówię jedna z najzajebistszych. A powiedziałem inaczej?
Powiedziałeś najzajebistsza gra jaka jest.
A ja miałem na myśli jedna z najzajebistszych.
Mhm. Czyli najpierw pomyśl, a potem powiedz. Znasz takie przysłowie?
Ja nigdy nie myślę. Nie znasz mnie?
Ha. O, armia creeperów!
Aaaa! Pomocy, ratunku! Nie, on wybuchnie! Rozpierdzieli mój cudny domek.
Bum.
Ciekawe, jakbyś miał łuk, byś strzelił od niego w dół.
Szatańskie nasienie.
No a przy okazji polecamy wam Rective 13, CD Action, to taka gazeta z gier.
CD Action polecam, ale bardziej wam polecam Rective 13, bo nie wiem, czy to ich obchodzi, czy nawet to zauważyli, ale w komentarzu zrobiłem coś bez zgody, bez jego, na co i tak by się zgodził. Bez namysłu napisałem w komentarzu, że polecę ich w filmiku, więc może ta garstka osób, które to zobaczy, wejdzie na kanał Rective 13 i zadowoli się tym, co tam jest, bo to jest zajebiste, lepsze od nas chyba. Nie no, przesadziłem, przesadziłem.
<laughs> No, trochę przesadziłeś.
No, przesadziłem.
No, trochę gorsze.
Przesadziłem.
Dobra, no to poradź sobie z tym creeperem.
Z dwoma, żeby mi rozpierdzielili dom?
Życie, <laughs> idź do nich. Widzisz, że oni nie wyjdą stąd, bo są w wodzie, nie spalą się. Będziesz w nieskończoność tutaj. Musisz sfajtować gościa.
Ha, ha, ha.
Sfajtuj creepera, fajtuj go.
Ja ci powiem, elegancko przed nimi spierdzielę w podziemia. Jestem bardzo odważnym graczem. Tylko widzę tutaj coś twardego.
A właśnie, i jeszcze jedno. Jak zrobić, żeby ta postać była, widać ją? Żeby widać było tę postać. Jak trzeba to zrobić? Trzeba nacisnąć
Shift? Nie, F5. F5 przejdziecie do takiego widoku, jaki mam, a teraz właśnie nie macie żadnego widoku, nie?
F5. Bo jest za ciemno.
Ale pokażę wam magiczną sztuczkę, już nam się czas kończy, więc szybko... O nie mam pochodni. To nie pokażę wam magicznej sztuczki. Dobra.
Jesteś w jaskini.
Dobra, kończymy. Żegnajcie, nie? Nara. Subskrybujcie!
No wyłącz to już.